Dzisiaj gramy w Minecraft Dungeons. Jest ze mną Krewetka oraz gracz, gość.
Elo, elo.
Nie chcę się przedstawiać, nie chcę mówić. Jest to tajemniczy gość, nie odzywa się, nic nie mówi, bla bla bla.
Się dowiedział, jak się nazywa.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie, jak nam będzie szła gra, bla bla bla, może coś fajnego będzie z tego. Dobra, słuchajcie, tak naprawdę gramy w Dungeonsa, ja już wbiłem sobie, nie pamiętam który level, 22, gość ma 13, dołączyła do nas pierwszy raz Krewetka z levelem numer 1, oczywiście gramy. Została do nas po jednym przedmiocie i idziemy grać. Chodźcie, na razie tędy w dół pójdziemy, mapkę sobie podłączymy, zobaczymy, co jest na dole. Może tu coś
A czy można jakoś biegać?
biegać.
Czy normalnie tak chodzić?
No po prostu tak sobie chodzi, to jest twoje bieganie, tak?
A, okej.
Dobra, no zwiedzamy sobie, na razie łazimy sobie co i jak. Kółkiem, nie, tu masz tak, turlanie się, spróbuj sobie turlać. Czy potrafisz?
Umiem, umiem.
No umiesz, dobra. Okej, bić umiesz?
Umiem.
Dobra, idziemy, chodźmy.
A jak się zdobywa broń?
No jak wypadnie jakaś broń od kogoś, to będziesz brała i tam nie, to jest dedykowana dla ciebie broń na przykład, tak? Że ktoś inny nie będzie mógł jej podnieść.
Ja się boję, że mnie walniecie.
Ale to może, mogę ci bić, możesz ty też mnie bić, to my się nie bijemy nawzajem.
O kurde!
Od razu nie biegaj nie wiadomo gdzie, chodźcie, trzymamy się wszyscy razem. Tak, można bić wszystkie moby i tak dalej, bo z tego wypadają różne mięsa, bla, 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 bla. Dobra, chodźcie. Idziemy tędy. Idziemy tak, jak nam pokazują drogowskazy. To uciekajcie od tego, bo to wybucha. Do góry, do góry, do góry. Trzeci gracz. Krewetka. Do góry trzeci gracz. Nie wycofuj się z walki, bo nie będziemy mogli podejść przez ciebie i walczyć. Musisz być cały czas z nami. Dobra. Trzeci gracz zdobył poziom już.
Ja?
Tak, krewetka. Chodź, idziemy dalej.
Dlaczego nie mówisz Krzysiek grać jak ja?
No ja zapomniałem, dobra, chodź. Chodź, krewetko. Tak. Dobra, poczekajcie, chodź, wróć, krewetka dla ciebie jest tutaj ten. Miecz. Ten miecz tutaj co leży, zobacz, o ten tu. X i ulecz się.
Nie mogę.
Nie możesz, to poczekaj chwileczkę, chodź do dołu, na razie pójdziemy. Tutaj, zobaczymy, co tu jest, może być ukryte. Nie ma nic. Aha, postawiła totem leczenia. Wejdź w ten krąg.
O dobra, uleczyłam.
Wejdź w ten krąg. Już jesteś, dobra. Idziemy. Idziemy do góry, bijemy jedną krowę. Dobra. Dobra. Krewetka jest, jest. Nie poddaje się, walczy. Jabłuszko wypadło, można zjeść. Ja wezmę creepera, wytąg do góry. Krewetka, za nami. Tędy. Nie cofaj się od walki.
Zawsze, zawsze musimy przejść do przodu, bo inaczej to nic z tego nie będzie.
Jezu, w ostatniej chwili się uleczyłam.
Dobrze. Ale też nie przyjdź pełną parą do przodu, bo możemy się przez to zgubić. Wszyscy idziemy razem, w jednym tym walczymy, w zwarciu.
Teraz muszę iść z tyłu, bo ja mam mało HP. Czemu ja obrywam?
Wejdź do kręgu i się ulecz. Dobra.
A kiedy się taki krąg pojawia?
Jak stawiamy totem leczenia? Skrzynka. Proszę bardzo. Szmaragdy dla każdego po trochu. Chodźcie. Zawsze dzieli równo. Chodźcie wyżej. Dobra. Teraz sobie tak załatwimy ich. Ja pójdę od tyłu. Dobra. Krewetka wbiła kolejny poziom. Krewetka do góry. Możesz strzelać też prawym przyciskiem. Jak będziesz miała łuk.
Mam.
No to strzelaj. Dla krewetki jest długi łuk właśnie dedykowany tutaj. Kolejny łuk dla krewetki. Gdzie wyjdziecie? Tutaj, krewetka. Nie możesz uciekać przed walki, bo potem zginiemy przez to. Musisz być cały czas z nami. Dobra, chodźcie na górę. Chodźcie tutaj do mnie. Na górę wejdziemy. Załatwimy tutaj tych.
Ja strzelam gdziekolwiek, bo nic nie widzę.
Dobra, tu mamy jakiegoś gościa, dowódca wyjazdu grabieżców. Chodźcie, idziemy go zlać. Ja muszę się uleczyć.
Ja mam dobrego cela tutaj.
To jest dowódca. Leczyć się ktoś tam. Dobra, zaraz się uleczę. Nie uleczę. Uleczę. Uleczę cię, tylko sam się uleczę najpierw. Strzelaj, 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 strzelaj. Ja ją uleczę. Strzelaj do niej. Strzelaj szybko. Dobra, uleczona. Dobra, teraz musicie uleczyć mnie.
Ratuj!
Strzelaj, strzelaj do niego.
Zginę. Chowam się.
Ty się cofnij. Dobra, ty też zginęłaś. Wszyscy strzelaj. Strzelaj.
Nie mogę, bo ja zaraz zginę.
Jak będzie stała, to i tak zginiesz. Dobra, nie udało się. Ale i tak, to jest pierwsza nasza wspólna runda, więc to nie jest aż tak źle. Dobra, jedziemy i dalej walimy. Strzelamy do nich z prawego przycisku. Musieliśmy do nich tak, dobra, ciach. Ja jestem tutaj, pogubiłem się. Tu jest ich najlepsze, główny, ale ciacha. Jak zły. Dobra, wyrzucił wszystko.
Ja to mogę podnieść?
Nie wiem, no spróbuj podnieść.
Nie, to nie ja.
Standard dla... Aby podnieść, przytrzymaj, dobra. X. Albo dobra, jedna osoba klika. Dobra, odejdź, G3 odejdzie. G2 też. Ja mogę, dobra, czekajcie chwilę. Jeszcze raz podejdę. Dobra. To jest wszystko dla nas, tak?
Ej, a jak mogę zmienić z łuku na miecz?
Ale to miecz masz cały czas w ekwipunku i bijesz, tak? Tu masz podaną, zobacz, tu masz podaną ilość swoją strzał, tak?
No.
Teraz tak, weź do góry
A czekaj, jak się...
i teraz załóż sobie na przykład, nie wiem, miecz albo spróbuj najechać na to.
Co?
Ten będzie lepszy, no załóż go. Teraz najedź spróbuj na to, najechać. No i załóż to też. Ten też jest lepszy.
A jak się zdobywa strzały?
No, czasami wypadają z różnych skrzyni i tak dalej.
Czemu wtedy miałam 30, a teraz 25?
Nie wiem, bo zmieniłaś łuk na inny. Czasami są tak, tak jest, no. Innych strzał używa. To musimy sobie teraz wrócić. Jakoś nam się udało. Dobra. Okej, apteczka. No nie strzelajcie do skał, chodźcie. Bo marnujecie strzały tylko. Widzicie? Dobra. Skrzynia z zapasami. Każdy otwiera po jednym razie. Dobra, i dla mnie. Dobra. Idziemy dalej. Chodźcie, chodźcie, idziemy. Krewetka na górę. Nie zostaje w tyle. Tam jest jakiś gościu.
No zostaję, strzelam.
Dobrze, dobrze, mówię tylko.
Dobra, tutaj mamy to załatwione. Creepery. Nie lubię tych creeperów. To zrobimy tak. Dobra. Chodźcie, chodźcie tutaj. Dobrze, wszyscy są, elegancko. Ten załatwiony. To weźmiemy sobie.
Zarąbałam creepera.
Dobra, ale na górze jest gościu, który troszeczkę szpąci nam tutaj mocno. Przydałoby się go tam zdjąć, chodźcie. Ależ, uciekamy. Tego. To wybuchnie do góry albo gdzieś na bok. Ale podeszła prosto pod ten. Chodźcie tędy. Na dół, na dół. Do góry, szybko uciekamy. Kurde, nie ma jak stąd wyjść. Leczy się. Dobra, wracamy, chodźcie, wracamy tędy. Musimy do tamtego dojść. Leczy się. Chodź tutaj. Nie. Ja stawiam, lecz się. Ja wezmę to.
Dobra.
Wszyscy uleczeni? Jeszcze nie. Dobra, chodźcie tędy, pójdziemy na dół, bo musimy wejść na górę gdzieś. Tak, tędy. Do mnie. Ale tutaj labirynty, którędy tu iść? Pokazuje nam, że tamtędy niby. Weźmiemy mapkę, może tędy pójdziemy. O, to są najgorsze właśnie. Tam dużo szponcą dziaduchy jedne. A, walimy tego. Właśnie tam właśnie. Zaraz się odrodzimy. Pilnuj mnie, ja tutaj przeżywam do życia. Dobra. Chodź tutaj w ten krąg. Masz na górze taki TNT, możesz nim strzelać jak strzałą zwykłą. Dobra, chodźcie dalej. No, pójdziemy tędy sobie. Dobra, mamy tutaj zadanie zasilić wszystkie te latarnie. Dobra, wskazują nam te latarnie od drogi do latarni tędy. Chodźcie tutaj na górę. Lilu na górę też. Tu mamy tego gościa, który nam mocno szpąci. Dobra, o, ładnie wypluł. Miecz dla krewetki. Dobra. Musimy wejść na górę jeszcze raz. Nie wiem, jak tu wejść na tą górę jeszcze raz. Kurczę, no. To na tędy. Jak tu wejść? Dobra, chodźcie na dół. No, znowu to wysadził. Tu jest na górze skubaniec. Jak tu wejść?
Tędy nie wejdziemy. Musicie iść tamtędy. Chodź. Jeszcze raz musimy jakąś drogę znaleźć. No tak, tu się nie wejdzie. Tu klipery niech sobie wybuchają. Tu na górze będzie. Ależ wymyślili naprawdę kombinację alpejską. Jak tu wejść? Nie to. Wyjdź. Da się tu jakoś na to wejść? Nie da się. Dobra. Lilu, do nas.
My się w ogóle nie odzywamy.
No właśnie widzę, nie wiem dlaczego, tylko ja ciągle gadam.
<laughs> Ja i Lilu w ogóle się nie...
Dobra, tu mamy pierwszą latarnię. Okej. Co tu?
Jesteśmy takie ciche, co nie?
Zapalcie tą latarnię. Dobra, idziemy tędy. Mamy gościa. Tu mamy kolejną latarnię, zapalcie ją. Teraz pójdziemy tędy. Gdzie jest ten stręciuch? Czekamy, czekamy, czekamy na gracza numer 2.
Chodź, Lilu. A nie, musisz tamtędy. Drugą stroną.
Na dół, o właśnie, tędy. Dobra, zejdź na dół. G3, zejdź na dół. Idziemy tędy jeszcze raz.
Co do mnie mówi?
O Jezus Marios, Tajnos Agentos! Bo widzę G3, nie wiem, czy w końcu tu jest gracz numer 2, czy 5, 8, Lilu, Benek, Stasiek, Olek, czy jakiś inny. Po prostu idź.
Ble, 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 ble.
Jak mówię, tak idź. Koniec i kropka. Za mną. Poczekajcie na Lilu, tydzień później. Ty nie spadnij, bo normalnie już po ciebie nie pójdę.
Nie umiem grać.
Nie umiesz.
Umiem.
Cisza. Farta jest, idziemy tędy. Dobra. Może na górę tędy. Tak. I mamy piątą latarnię zapaloną. Dobra, mamy swój cel osiągnięty. Co teraz? Tędy nam pokazuje strzałka, chodźcie. Reszta jest. Sępy latają. Dobra. Idziemy. Walcz.
Ty ulecz się, bo masz mało HP.
Ja? A.
No ty jak to?
Dwójeczka ma mało życia. Lilu. Tak jakby się trójeczka zaczepiła o ścianę.
<laughs>
Dobra. Idziemy tędy. Mamy Creepera i 1000 innych mobów.
O Boże, armia.
Armia niepodległa. Łacho, ho, tego jeszcze nie widziałem. Dobra, kto zginął? Wszyscy zginęli? Nie, ja jeszcze walczę.
Ja też.
Dobra.
Dobra, zginęłam.
A gdzie ja jestem? Mnie coś złapało.
Zginąłeś!
Nie, ja walczę.
Nie, ty zginąłeś!
No przecież walczę. Nie widzisz?
Ja myślałam, że to mnie zginęło.
Dobra. Dobra, leczyć się.
Ja się leczę.
Strzelaj! Do wszystkiego ja lecę. Dobra, mamy wszystkich z powrotem w grze. Bo to pająki nas, strzelaj do wszystkiego. Dobra, udało nam się jakoś cudem przetrwać to. Chociaż myślałem, że powiem szczerze, że zginiemy wszyscy. Ale nie, nie zginęliśmy.
Zginęliśmy.
Bo jednak gramy dalej. Świnkę bijcie. Ona ma skarb. Dobra, dla każdego coś miłego. A może i nie. Hiper! No, muszę się uleczyć. Dobra, wezmę swojego duszka pomocnika. Niech on bije wszystkich. Tutaj krewetka ma łuk dla siebie. Ja tylko zbroję zbieram dookoła. Armia. Dobra, chodźcie dalej. Zdobyto nowy poziom. O, ja wbiłem kolejny. O, krewetka też wbiła poziom. Dobra. Lecą. Ja jestem tu. Biję w tym tłumie <laughs> graczy. O, tych trzeba ubić, bo oni leczą tych, znaczy dają moc innym. Dobra, już, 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 spokojnie, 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 spokojnie. Nie strzelajcie do ścian, chodźcie. Ja wiem, żebyście nawet i ściany zastrzeliły, ale chodźcie. <laughs> Dobra, mamy tutaj zaopatrzenie dla każdego.
Nie.
Kto nie otworzył?
Ja.
No to już. Dobra.
Ja mam 71 strzał.
No, zobacz ile ma Lilu.
O kurde.
No, wymiata.
No ona mi wszystko pozabierała.
Każdy dostaje to, co dla niego jest wpisane. Nic nikomu nie zabiera. Spokojnie. Dobra. Chodźcie, zobaczymy, czy tu nie ma jakichś tych szmaragdusów albo coś. Nie ma. Normalnie od tego biegania po tej planszy się głodny zrobiłem.
Ja się już wiem, gdzie jestem.
O, no, walka będzie. Uwaga, będzie walka. Szybko giniecie. Ja leczę krewetkę. Dobra, mamy ją. Spokojnie, nie strzelajcie do czegoś, czego nie ma. Chodźcie.
Się boję, kto jest dobry, a kto zły.
Tu mamy klucz. Dobra, mamy klucz. Chodźcie, idziemy dalej.
Ja nie wiem, kto jest dobry, a kto zły już.
Tutaj wszyscy są źli. Poza nami.
Dobra, kopciu ktoś wyrzucił. A może ja sobie wezmę, bo jestem głodny. Dobra.
A gdzie widać, że jesteśmy głodni?
No, widać o HP mówię, życiu.
A.
Dobra. Tu mamy klucz. Ej, klucz zgubiłem! Wracamy po klucz. Ktoś mnie uderzył i wypadł mi klucz. Bo tak to jest niestety. Pewnie wrócił do siebie. Podejdźcie tu. No się, bierzcie klucz. Kliknij, uderz go. Dobra, wielko, chodź. Fajny odgłos wydaje ten klucz.
Mhm.
Dobra, idziemy dalej. Tutaj krewetka otwiera ścianę. Podejdź i naciśnij X. Dobra, uwaga. Otwiera się. Wchodzimy, wchodzimy. Dobra. Teraz tak, tu mamy jakąś latarnię. Co się stało?
No.
A. Okej, fajnie było? Szkoda, chodźcie. No pewnie.
A czemu ja prześwituję?
Bo wziąłeś kamuflaż, buteleczkę z kamuflażem.
What?
Nie widzą cię teraz. Masz tutaj zbrojkę. Krewetka. Tu. A nie, ona jest słabsza od tego, co masz. To nie zakładaj jej. Tu jest gdzieś klucz. Ja mam klucz, dobra. Pomarańczowy klucz mam. Nie wiem dlaczego, ale znajdziemy pewnie jakąś bramę gdzieś. Którędy iść, nie wiem.
Może tędy. A nie, no, nie.
Tutaj nam pokazuje. Nie, tędy nie wejdziemy. Tutaj chyba nie. Tutaj chyba nie damy rady wskoczyć. Włączę na chwilę mapę.
Da się jakoś skakać?
Nie, nie ma tej możliwości skakania. Dobra, pokazuję nam mapę, żebyśmy tędy szli. Chodźcie. Klucz ucieka! Chodźcie. Okej. Tędy. Znowu klucz ucieka. Kurde. Weź tu tak pilnuj cały czas. O, dobrze, ty masz teraz. <laughs> Otwieraj bramę. I uciekaj, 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 uciekaj od bramy. No. Okej, chodźcie.
Zabiłam go!
To jest naprawdę całkiem skuteczna broń, tą, którą mam. Ten wybuchy takie. O, jak się go ulepszył, skubaniec. Muszę zabić szybko tego gościa. Dobra, zabity jest, walcie go teraz.
Co tu się w ogóle wyprawia? Dobra, żyjecie?
Tak. Ja mam pół HP.
Dobra.
Ale chyba liczbę na trochę
Tam jest gościu właśnie, którego trzeba pilnąć. Czekajcie. Oj, pardon, nie tak.
No.
To może... Dobra, chodźcie, już idziemy ten, no, dobra. Aha, dobra, mamy... Kurczę, nie ten guzik. Mamy znowu tutaj jakiegoś gościa, który będzie silniejszy od pozostałych. To jest ten, tutaj tą flagą. Próbujemy go walić. Nie bardzo przeżywać. Leczymy się, leczymy.
Jestem taka skupiona.
Ale...
O kurde! Zginęłam.
Dobra. Nie, uciekaj!
To jest sam.
No dobra, no zostałem sam. Najgorsze jest to, że nie mogę nic zrobić, bo jesteście przywiązani do tego miejsca.
<laughs> Ale i obok mnie zginęło.
Muszę go pilnąć. Jezu, co tu się wydarzyło?
To zginiesz.
No i co no? Nie poddaję się. Jeszcze jedno życie nam zostało. Jeszcze jeden totem. Wracamy. Ale jest pokonany. Dobra. Walczy wszystko, co się rusza. Okej. Skrzyneczka. Znaczy to. Dobra, zabieramy. Weźcie sobie tą buteleczkę.
Wziąłem.
Dobra.
Zawalam się.
Dobra. Tu jest gościu, który to leczy. Dobra, mamy tu teraz zwykły. Uleczyć się, dziewczyny. Uleczymy się, uleczymy. No zaraz znowu będzie kilim. Znowu jesteście martwe? No jesteś na środku.
Ja jestem.
Dobra. Ja tu ją leczę. Spoko, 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 spoko. Wyluzuj, wyluzuj.
Co to są za czerwone kropki?
Wybuchają.
A, to są miny?
No takie pułapki na moby.
A.
Dobra, chodźcie tam, zobaczymy, co tu będzie. Tu nie będzie nic. Wracamy, chodźcie. Pójdziemy na drugą stronę, chodźcie tutaj, pójdziemy jeszcze zanim ten. Bo być może tu będzie jakaś skrzynka albo coś. Nie ma.
A poczekaj, mogę zmienić sobie broń?
No dobra, dawaj.
Ja tylko sprawdzę, czy mam jakąś lepszą.
No, zobaczymy.
Mam jakąś lepszą? No nie.
Nie. Poczekaj, poczekaj, idziemy tędy. Tu wam pokazuję wejście, chodźcie. Tu będzie pewnie walka jakaś. Coś mi się tak zdaje, że jakieś tu będzie... No, czułem. Czułem nosem, dobra. Ja przyzywam swojego duszka pomocnika.
Ktoś może postawić totem leczenia?
Nie mam.
Dobra. Z tyłu. Ale.
Ja to patrzę.
No dobra, bo wiesz, masz słabszą tą, no na spokojnie. Już, mamy to. Dobra. Masz słabszą zbrojkę, więc szybciej giniesz, tak? Poczekajcie, ja muszę się zrespić tutaj lekko.
Jak zrobić ten leczenia?
Wiesz co, dostajesz z różnych misji i tak dalej.
A on się nie kończy?
Można kupić. Nie. Jego się cały czas odnawia. Ja chyba dziś miałem taki totem, będę mógł ci go dać. Tylko można dać jedną
Dwie osoby mają, bo to tam...
rzecz na turę można dać. Czyli żeby dostać kolejną rzecz, musimy przejść jakąkolwiek misję, tak?
Ja potrzebuję jakichś rzeczy, bo ja mam tylko tą butelkę.
No dobrze, no dostaniesz, no oczywiście. X. Ktoś może pisać X. Udało się.
Ah, you found the ancient desert temple.
Przeszliśmy.
Who knows what truths and treasures await you inside?
No nie wszystko zdobyliśmy w tej planszy, tak, ale no... Ale krewetka z nami zagrała pierwszy raz, dowiedziała się, o co w tym chodzi. Zdobyliśmy jakieś tam punkty doświadczenia i tak dalej, i tak dalej. Zaraz otwieramy skrzynki. Co kto dostanie? Uwaga, uwaga.
Co ja dostałam?
Totem osłony dostałaś. W tym totemie drzemie potężna energia objawiająca się jako osłona broniąca pobliskich bohaterów.
Okej.
No, czyli taką tarczę, no.
Mhm.
<laughs> Że tak powiem, gość Lilu, o. Dostała pszenicę.
Pszenicę.
<laughs> No, może ją skonsumować. Ja dostałem róg wichrów. No dobra. O, specjalna skrzynia jeszcze, proszę bardzo. Co mamy w skrzyni?
Ja dostałam łuk.
Łuk, długi łuk. Lepszy niż ten, co masz.
Serio?
No. Dostałem zbrojkę, dostałem kuszę. Okej, no dobra. To tak to by wyglądało. Tak więc dziękujemy za oglądanie naszego odcinka. Jeśli się odcinek podobał, łapeczka w górę, subskrybujcie kanał.
Subskrybujcie kanał.
No to już tam pułapki nam tu stawia w ogóle ktoś. Dzięki, dzięki.
Lilu.
O, Pan Lilu. Dobrze, że tutaj obrażeń się nie otrzymuje.
Mhm.
Oczywiście u kupca można kupić sobie różne, różne bronie, tak? Każdy może podejść do kupca i sobie coś kupić. Na przykład podeszła krewetka, może sobie kupić jakieś tam przedmioty, bla, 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 bla.
No.
No. Także tak, dobra. Na dzisiaj dziękujemy. Wyjdź z tego.
A, to ja.
Tak. Na dzisiaj dziękujemy. Zapraszamy na następne odcinki. Jak będziemy robić rzeźnie w kolejnych miejscach, bo naprawdę mamy do wyboru, zobaczcie, jeszcze mamy W inne miejsca, tak jak na przykład bo było jakieś takie, gdzie to było wszystko, gdzieś tam patrzyłem, już nie pamiętam, słuchajcie, no jest, są teleporty do innych krain, tak, do innych wymiarów i tak dalej, tak, będzie w co grać, będzie co robić, także myślę, że Krewetka się nauczy grać, Lilu też myślę, że ogarnie wszystko niedługo i będziemy robić niezłe jazdy. Trzymajcie się wszyscy, trzymajcie się, pa!
Nara.
Chrup, chrup, Lilu. <laughs> Lilu nic nie mówi, dobra.
Smacznego.
Tak, dzięki, pa.
Pa.